Trzy proste farmy, które zbudujesz w mniej niż pół godziny.
Numer 1.
To będzie farma słodkich jagódek. W wersji ja pokażę wam tą najprostszą i najlepszą jak dla mnie. Kopiemy sobie dziurę dwa szerokości na dwa wysokości i długości ile chcecie. W sumie szerokości też ile chcecie, ale grunt, żeby była na dwa wysokości. Tutaj robimy sobie, ja na środku na przykład, stawiam dwa bloki redstone, zasilane zwykłe tory, żeby zrobić zakręt. Wykopuję bloki jeszcze i tu stawiam skrzynkę. Do skrzynki podpinamy hoppery. O, żeby coś takiego, bierzemy wózek z hopperem i go kręcimy. I na to, jak coś wyrzucimy, wagonik to zbierze i da nam od razu do skrzynki tutaj. Tu możemy sobie zrobić jakieś schodki. Na dwa bloki budujemy ściany, które będą odgradzały to wszystko. Zasadzamy co? Zasadzamy to wszystko sobie tymi jagodami. Tu pięknie nam rośnie. I wystarczą nam tak naprawdę dwa listki na taką małą farmę. Jesteśmy też około po 2 minutkach. Bo tutaj widać, że akurat wózek ma problem z zebraniem, ale to samemu można. I już mamy 18 słodkich jagódek, więc smacznego.
Numer 2.
Przechodzimy do kolejnej farmy. Kolejną farmą to będzie farma bambusa. Farmą bambusa też robimy w prostszy sposób, bardziej okrojony. Sobie zrobię to na... Zrobimy sobie to tak. Też polecam wam zrobić to na przykład na... Jeśli chcecie prostą farmę bambusa, to polecam wam zrobić to na jeden szerokości i na długości też około tak 5-6, to jest taki najbardziej rozsądny rozmiar.
A więc tak, stawiamy sobie tutaj tory zasilane. Coś takiego, że tutaj jeździ sobie wagonik i tutaj wpadają nam rzeczy. Sobie on jeździ, tu zbierze i oddaje. Teraz to sobie zabudowywujemy. Dwa bloki wysokości wszystko. Tu jeśli chcecie zrobić sobie przeszklone, żeby było widać, czy rośnie, to właśnie z pełnych bloków, żeby na przykład tu nie wpadł bambus, pistona, na przykład na trzecim bloku. Na trzecim bloku jak mamy pistona, stawiamy sobie obserwery po całej długości. Tutaj stawiamy bloki na tym pistonie, bierzemy redstone i kładziemy to na całym tym również bloku. Obudowywujemy to dalej. Nie zapomnijmy dać światła na górę, żeby nasze bambusy miały jasno. Teraz możemy sobie zasadzić te bambusy. Ja pozwolę sobie dać trochę większy random tick speed, żeby nie było to aż tak krótko. Aha, ojeju. I tutaj zapomniałem wam powiedzieć, moja wina, przepraszam. Pistony to nie lepkie, tylko zwykłe najlepiej, żeby było. O, działa. I tutaj jak sobie wejdziemy, też nam działa. Więc mamy teraz farmę pszczół, a bardziej farmę miodu.
Numer 3.
I tak, co będziemy potrzebowali? Najpierw robimy sobie jakieś obudowanko. Może być... Ja sobie zrobię takie na 2 na 5, może 2 na 4, coś takiego. Tutaj oddzielę to sobie. I tu będzie jeden ul tylko. No to zróbmy to już może.
Ok, teraz jest parzyście, żeby ładnie wyglądało. To możemy sobie obudować. Potrzebujemy wylać wiadro wody, to zakryć półpłytką, żeby była na górze, żeby pszczoły nie wlatywały nam do wody i nie ginęły. To sobie wszystko zasiewamy i sadzimy kwiatki. Sobie już tu będą miodek zbierały. Teraz sprawdzamy, gdzie jest ul. Ja w ul w tym przypadku mam tutaj. Robimy coś takiego. Tu woda nam się sposób. Kładziemy dispenser, by on szedł do góry, tym dzióbkiem, tak, do góry. I tutaj stawiamy jakikolwiek blok. Do dispensera możemy sobie załadować butelki albo nożyce, zależy co chcemy, żeby nam zbierało. Jeśli miód, to butelki, jeśli plaster miodu, to nożyce. Teraz stawiamy przy miodzie, przy bloku miodu, jako przy ulu, stawiamy komparator. Ciąg tego tu nie może być.
Ze względu na drastyczny charakter tej sceny postanowiliśmy zastąpić ją materiałem poświęconym languście.
Wbrew obiegowej opinii langusta żywi się wyłącznie owocami morza. Choć gdyby mogła, jadłaby dżem.
Teraz tu możemy dać jeden w dół, tutaj również. I mamy coś takiego. Tam wsadzamy jeden komparator, nie, repeater. Wsadzamy jeden repeater na zerowym opóźnieniu. Tutaj również na zerowym. I tutaj zwykły redstone. Polecam wam też zrobić tak, że te bloki tu usunąć i zamienić to hopperami zwykłymi. Tam postawiłem skrzynkę. Kładziemy bloki z... Jak tu jest nasz ul, to kładziemy obok ula bloki, hoppery. Tutaj unikamy tego dispensera, żeby nam nie zabrało butelek. Tego unikamy. I teraz znowu kładziemy w tą stronę i tutaj. I to będzie pociągnięte. Tutaj możemy znowu postawić blok ziemi, żeby działało. I tutaj i nasza farma. To były trzy proste farmy, które zbudujesz w mniej niż pół godziny.